Siemanko.
Cześć.
Dzisiaj wybieramy się do firmy związanej z oknami, do producenta okien, ponieważ chcemy dopracować wszystkie szczegóły.
Dokładnie. Takie zostały nam pierdółki, że tak powiem, do dopracowania, bo ogólne zamówienie już mamy w sumie złożone.
Tak, także damy pewnie jakieś teraz przebitki za chwilę, pokażemy Wam, jak to wszystko działa, a na sam koniec odcinka omówimy sobie w ogóle, co wybraliśmy, ile to kosztowało i dlaczego takie, a nie inne decyzje podjęliśmy. I otwieramy. W dół musisz je wziąć. Teraz jest zamknięte. Tak, o, i teraz, no. A. No dobra, mamy kolejny dzień. Ochłonęliśmy już troszeczkę. Ja zmieniłem fryzurę, zdążyłem pójść do fryzjera i zdążyliśmy się przebrać, <laughs> dlatego że po prostu trochę czasu musiało minąć. Musieliśmy przeanalizować na chłodno tą ofertę, którą dostaliśmy finalną i chcemy się z Wami podzielić, więc tutaj tą część merytoryczną, tak to nazwijmy, podzielimy na trzy części. Stolarka P C V, stolarka aluminiowa i brama garażowa. System, który od początku chcieliśmy, to był system od firmy Schüco. Niestety czas oczekiwania na ten system to było około pół roku i stwierdziliśmy, że nie jest to warte jakby swojej jakby ceny i, i tego czasu. Wszystko było to powiązane z pandemią i tym takim boomem w <laughs> budowlance, który się przez to wydarzył. Więc stwierdziliśmy po odezwaniu się do firmy, z której usług będziemy korzystać finalnie, żeby zaproponowali nam coś równie dobrego. I wybór padł, jeśli chodzi o stolarkę P C V, na ramy i system Kommerling osiemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt osiem M D.
Dokładnie. <laughs> Zawsze sobie muszę pomagać jakąś karteczką. Porównywalny z, z tym systemem Schüco Living siedemdziesiąt dwa, jeśli dobrze pamiętam. I jestem z niego naprawdę bardzo do-, zadowolony, jeśli chodzi o wybór. Jeśli chodzi o montaż, jaki wybraliśmy, to wybraliśmy montaż szczelny, jedyny prawidłowy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i trzecim, <laughs> e, spełniając normę W T dwadzieścia jeden.
Ponieważ każdy inny montaż no, jest gorszy, ten jakby idąc w dół, bo oczywiście istnieje jeszcze lepszy montaż, tak zwany ciepły montaż, wyniesiony w warstwę ocieplenia na takich specjalnych progach, tak to nazwijmy, belkach umiejscowiony, ale my z tego montażu zrezygnowaliśmy ze względu na to, że będziemy mieć rolety i ta roleta również musiałaby być wysunięta, żeby po prostu zasuwała nam okno, no i musielibyśmy dać wtedy trzydzieści centymetrów styropianu, co absolutnie nie jest już opłacalne i stwierdziliśmy, że po prostu z tego montażu rezygnujemy. Wystarczy nam montaż szczelny.
Generalnie w domu będziemy mieć większość okien z P C V i większość z nich to będą fiksy. Ze względu na to, że będziemy mieć rekuperację i nie uważamy, żeby były potrzebne nam w związku z tym okna otwierane, poza takimi, które są z praktycznego punktu widzenia otwierane, bo to wyjście na taras, plus jedno okno w pralni.
Hmm.
Rozważałam jeszcze, bo się na początku upierałam, że chcę mieć otwierane okno w kuchni, żeby w razie przypalenia móc dodatkowo szybciej przewietrzyć. Natomiast to okno później się okazało, że będzie bardzo ciężkie, że będzie tak naprawdę trudno dostępne, bo dochodzi blat plus parapet i byłoby ciężko tam sięgnąć. I jeszcze dodatkowo będziemy mieć tam zlew, kran i takie... No, doszło dużo wątpliwości, a taką wisienką na torcie w sumie okazała się być jeszcze różnica w cenie, bo fix kosztuje nas brutto z montażem tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, a takie właśnie otwierane kosztowało dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dwa złote, więc to jest różnica aż osiemset dwadzieścia trzy złote między nimi na jednym oknie i, i to jest dość małe okno.
A to jest małe okno, bo ono ma siedemdziesiąt centymetrów wysokości, a szerokości ile?
Dwa, trzy, dwa trzysta.
No, no to, to jest naprawdę duża różnica jak za takie małe okno.
Tak, znaczy, no pewnie zależy jak dla kogo, ale w naszym domu to jedno z mniejszych okien. No, przy pozostałych byłaby jeszcze większa na pewno ta różnica w cenie. Dwa pozostałe e, otwierane okna z P C V to Premislate w sypialni i
Taki ubogi H S można powiedzieć. Znaczy H S z większym progiem.
taka, taka tańsza wersja po prostu. E, natomiast też fajna, według nas.
Tak. Na pewno lepsza niż to P S K, co tak odskakuje i trzeba być pakerem, żeby je przesuwać, bo no ty miałabyś problem je przesunąć.
A drugie nazywa się Tilt First i jest to okno, które będzie w pralni.
Mhm.
Chcieliśmy, żeby było, w związku z tym, że jest na piętrze, żeby można było je zamykać, żeby na klucz, żeby dzieci nie mogły same otworzyć, żeby nie trzeba było robić jakichś zabezpieczeń dodatkowych.
Na klucz. Tak, i bez tego klucza ono jest tylko uchylne.
To jest tylko dokładnie uchylne, więc nie, nie ma żadnego zagrożenia. No też taką <laughs> decyzję podjęliśmy teraz, też nie, nie jestem pewna, czy to było w sumie konieczne.
No ale jak już jest, to już jest. No trudno.
<laughs> Ale jak już jest dokładnie, to już jest.
Jeśli chodzi o Stolarkę taką P C V, to jeszcze wyjątkowe są nasze okna Suncool z tą taką specjalną powierzchnią odbijającą do trzydziestu procent światła. Zdecydowaliśmy się na takie okna u dzieci, z tego względu, że te sypialnie dziecięce są wystawione na stronę zachodnią i chcielibyśmy uniknąć sytuacji, gdzie dzieci wchodzą i opuszczają od razu roletę i siedzą ze, z zapalonymi światłami, bo, bo się nie da tam jakby wytrzymać, tak, jest tak gorąco. Więc trzydzieści procent mniej ciepła wydaje nam się jakby to rozsądne. Cena też nie była jakaś zawrotna, bo trzeba było dopłacić około trzysta złotych za tą powierzchnię na oknie, które ma dwa metry wysokości i około dwóch i trzy szerokości.
dwa dwadzieścia. Dwa dwadzieścia na dwa.
dwa dwadzieścia. No, więc y, wydaje nam się to, to jakoś sensownie i stwierdziliśmy, że dobra, bierzemy. <laughs>
No i też pan mówił, że jest zalecana taka technologia przy większych oknach, bo jest mniejsze prawdopodobieństwo, że wystąpi jakieś pęknięcie czy inne usterki związane z, z wielkością, no bo im większe okno, tym większe ryzyko. Przejdźmy do kolejnej kategorii. E, okna aluminiowe. Mamy ich aż trzy na cały dom. <laughs> E, jedno jest na klatce schodowej, dwa mamy w salonie.
Tak, i to te okna w salonie, to jedno z nich to jest H S. Czemu jest aluminiowe i w ogóle <laughs> jak do tego doszło? No
Finalnie okazało się, że będzie tańsze niż P C V też.
tak, tak, tak. No właśnie mam tutaj też zapisane, jakby zdecydowały o tym dwie rzeczy, tak?
To, to, to raz.
Jakby najpierw dostaliśmy wycenę na okno P C V też w tym Kommerlingu osiemdziesiąt osiem i niestety ono nie spełniało naszych, moich <laughs> wymagań, no bo to ja się tym zajmuję, jeśli chodzi o współczynnik przenikania ciepła ten U W, bo wynosił tam aż zero przecinek dziewięć zero dziewięć. I to w mojej opinii nie spełniało tych norm, które są aktualnie w prawie budowlanym wymienione, bo okna nie mogą być mniejsze niż zero przecinek dziewięć. Ale no nie wiem, jakby, znaczy wiem co się, wiem co się stało, wiem dlaczego tak jest i dlaczego w ogóle jest możliwa produkcja takich okien. Pan mi wprost powiedział, że je, ja mogę zamontować w moim domu to co chcę. <laughs> A to, co, że to nie spełnia jakichś tam norm, no to to już jakby nie jest niczyja wina, tak? No i tutaj troszeczkę trzeba być ostrożnym i uważnym, więc prosiłem go, żeby zrobił coś cieplejszego i powiedział, że skoro już idziemy w stronę tej ciepłoty, no to proponuję też, żeby zrobić okno aluminiowe, bo jak spojrzał na cenę, to powiedział, że na pewno aluminiowe też wyjdzie taniej. I po jakby przedstawieniu mi oferty okazało się, że różnica wynosi dziewięć tysięcy trzysta złotych na korzyść okna aluminiowego. Także okno P C V miało nas kosztować dwadzieścia sześć osiemset siedemdziesiąt złotych, a aluminiowe kosztuje nas siedemnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. I to jest no, gigantyczna różnica, ale wynika to przede wszystkim z szyby, bo w tym oknie P C V producent chciał pięć tysięcy trzysta złotych więcej za to, że produkuje taką szybę wielką dla nas, bo to okno ma trzy i pół metra.
No i drugim oknem w salonie, to jest nasze w sumie największe okno w domu, które ma trzy metry na dwa czterdzieści. No i zdecydowaliśmy się, że będzie aluminiowe ze względu na to, że wiele firm przy jakichś tam wstępnych wycenach i rozeznaniu tematu mówiło, że w ogóle nie, nie robią takich okien dużych w systemie P C V. Część mówiła, że się da. No jedni nie chcieli brać odpowiedzialności ze względu na duże ryzyko i stwierdziliśmy w sumie, że my też nie chcemy ryzykować, bo to nie o to chodzi, żeby na siłę znaleźć kogoś, kto to zrobi, bo na pewno się znajdzie ktoś, kto zrobi mimo wszystko, ale chcielibyśmy, żeby mimo wszystko uniknąć tych usterek i stwierdziliśmy, że no trudno, dopłacimy więcej, no bo jest ono zdecydowanie droższe w związku z tym.
No około jedenastu tysięcy kosztuje. Dokładnie to okno kosztuje jedenaście tysięcy czterysta czterdzieści osiem złotych.
I, a jest to okno fix mimo wszystko, no ale jest duże i aluminiowe.
Tak. Tak, no pan od razu powiedział, że byłoby tańsze, gdybyśmy zrobili tak, taką belkę, pasek, czy jakkolwiek się to nazywa na środku, ale no nie wyobrażam sobie tego. To nie po to robiliśmy taki duży, fajny otwór okienny, żeby teraz na środku dawać jakąś belkę. No i ostatnie okno y, aluminiowe to jest takie okno na klatce schodowej. Ono jest bardzo długie, bo ma aż cztery metry i jest bardzo wąskie, bo ma aż sześćdziesiąt centymetrów. I tutaj niestety to okno będzie również hartowane, ponieważ jest słaba proporcja długości do szerokości. No i producent jakby od szyby powiedział, że musi być hartowane, inaczej jej nie da rady, żeby po prostu ktokolwiek wziął za takie okno odpowiedzialność.
Tak, bo też proponowano nam, żeby po prostu może pozbyć się tego okna i zamurować to, ale już na etapie budowy stwierdziliśmy, że nie, to okno robi robotę i nie wyobrażamy sobie, żeby jednak zniknęło.
Tak, że chcemy, żeby... Dokładnie. No i ostatni punkt to brama garażowa. Zdecydowaliśmy się na bramę segmentową firmy Krispol, sześćdziesiąt milimetrów, tyle ma grubości ta brama. Zazwyczaj ludzie biorą te czterdzieści dwa. No my też mieliśmy taką pierwotnie ofertę na czterdzieści dwa, ale po dłuższych negocjacjach i zastanowieniu się stwierdziliśmy, że dorzucimy po prostu troszeczkę pieniędzy, bo to chyba wyszło około sześćset złotych więcej, jeśli dobrze pamiętam, za tą bramę grubszą.
Tak, jakoś tak.
No a pamiętajmy o tym, że to jest pięćdziesiąt procent więcej, tak? Jakby między czterdzieści milimetrów a sześćdziesiąt, no to to jest ogromna różnica i stwierdziliśmy, że wolimy w ten sposób zadziałać. W garażu może potencjalnie sobie zrobimy siłownię. Chcemy, żeby ten garaż był taki no solidnie ocieplony.
Że wiadomo, to i tak nie będzie to samo, co wewnątrz domu, no nie oszukujmy się. No jak brama garażowa, to brama garażowa i no, będzie duży mostek cieplny, ale chcemy w miarę możliwości to
Tak, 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 dokładnie.
Ograniczyć.
ograniczyć.
Okej, no to podsumujmy koszty.
Stolarka P C V kosztowała nas trzydzieści dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt trzy złote i w tym jest dziewięć okien.
Okna aluminiowe kosztowały nas czterdzieści tysięcy trzysta siedem złotych i trzydzieści trzy grosze i tutaj mamy aż trzy okna, ale w tym jest H S, który kosztuje siedemnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. I na koniec brama garażowa, która kosztuje nas jedenaście tysięcy trzysta dwadzieścia siedem złotych i cztery grosze. Tak przedstawiają się te poszczególne y, małe liczby, tak bym to powiedział, małe, duże liczby, a sumarycznie po negocjacjach udało nam się zejść na osiemdziesiąt trzy tysiące za całość. Za wszystkie okna w domu oraz bramę garażową.
Dokładnie. Już po wszystkich możliwych yy, rabatach, <laughs> jakie udało nam się uzyskać.
No i jesteśmy zadowoleni ogólnie. Wizyta była udana, dużo podyskutowaliśmy na takie tematy związane z prawidłowym montażem okien. Panowie nam pokazywali, jak to montują, gdzieś tam jakieś realizacje na zdjęciach były pokazane. No ja jestem wstępnie bardzo zadowolony.
Mm.
Nie, jeszcze nie, to nie mówimy nic, okej.
Przy montażu.
Dobra, to przy montażu powiemy, jaka to firma, jak będziemy zadowoleni.
Mm, no tak.
To tyle na dziś. No, <laughs> dzięki i do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnijcie o subie.
I łapce w górę.
Na razie.
<laughs> Cześć.